Jŏ je Borka.
A jŏ Biydka. W Świyńciechowie naszŏ chatka, przed niōm matka, w chuście w krołtki, rozmaite sieją kwiŏtki.
I flancujōm czasym kieszki, floks, bulmany i macoszki.
Za chałupōm stajnią chlywy,
a za stodołōm pokrzywy.
To do guściōnt sie tam sieją, a zaś na podwōrku pieją rozmaite kłokłoty.
A na płocie sztyry kłoty.
Pieją kłoty, Borka, cłoty, ône ino grzeją gnoty. W chlywach klympy i świntuchy, bajdy, kłynie.
Latym muchy.
A ty, Borka, coś tyż bajesz?
Nóżek muchōm sie niy najesz.
Murk 12 mamy rôl, ôjciec z ciynkiym jeździōł w pole. Znowu matka ze siostrami bez ustanku rwią z hakami. Ćwikły przerwać albo płoć,
ôjciec janą na młyn młoć.
Biało ci ćwikle, tym ô młynie, cło ty masz w tym łopetynie?
Bo ja lubię jechać gdzie, trzymać lycki, wołać ćwe. Choć dwie i padą ci, to aż w nocy mi się śni. Bydy mieć dwa łogry kare.
Łogry? Prędzyj śrupy stare. Du ci koza boza doś, boś ty, Borka, stary Mojś.
Ja Moś? To sie tak przeżeresz, we mne to sie niy pozbiyrasz.
Jak ja ci dyknę, szplinie, to rymniesz ke dmudzinie.
Powiym tacie, to cie knele, bydzie stynkać do niedziele.
Borka, miarkuj, gdzie my sōm? No wiync mamy szykny dōm, błojewice trzi w stodole.
I mocno dużykie pole.
I chciałżym powiedzieć, że wielkōm paniōm jŏ być chcę.
A jak ja bydy mieć lata, bydy kucier jak mōj tata.